No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a tutaj za mną widzicie właśnie piękne, czerwone, takie dekoracyjne i tropikalnie wyglądające kwiaty. Jest to krokosmia. Ja mam krokosmię odmiany Lucifer, która się charakteryzuje stosunkowo wysokim wzrostem jak na krokosmię, osiąga mniej więcej 1 metr oraz pięknymi czerwonymi kwiatami, które mają delikatnie pomarańczowy środek. Są różne odmiany barw krokosmi, począwszy od żółtych, pomarańczowych, delikatnie różowych, czerwonych, bardzo intensywnie czerwonych oraz stosunkowo nowe odmiany dwubarwnych, które pojawiają się już na naszym rynku. Jest to bardzo łatwy w uprawie, wdzięczny kwiat. Jedyne, co musimy im zapewnić, to jest ochronę na zimę. Możemy je spokojnie zostawić w gruncie, tak robi moja babcia w Polsce. Jedyne, co to przykryć je warstwą gleby, tudzież jakąś ściółką na zimę. I to zapewni im odpowiednią ochronę. Poza tym lubią przepuszczalną glebę. Mogą rosnąć w półcieniu, jednakże jeśli chcecie mieć bardzo dekoracyjne kwiaty, polecam uprawiać je w pełnym słońcu. Dodatkowo warto je raz na roku, na początku sezonu wegetacyjnego, na wiosnę nawieść nawozem. Krokosmie jako kwiaty pochodzą z Afryki. Rosną na całym wschodnim pasie, począwszy od Sudanu w dół aż po południową Afrykę. Te odmiany hodowane w ogrodach głównie pochodzą z południowej Afryki i właśnie to im zapewnia stosunkowo dużą odporność na niskie temperatury, jak na afrykańskie kwiaty. Charakteryzują się właśnie tymi właśnie takimi pięknymi, dekoracyjnymi kwiatami, które zakwitają na początku lipca i praktycznie utrzymują się na roślinie aż do końca sierpnia. Liście przypominają troszeczkę mieczyki, natomiast kwiaty, ja bym porównał mniej więcej do frezji. One zaczynają kwitnąć właśnie od dołu i stosunkowo przekwitają i idą w górę aż do końca tego kwiatu. Nie są to kwiaty pachnące, jednakże robią bardzo, bardzo przyjemne, takie egzotyczne wrażenie w ogrodzie.
I jak już wspomniałem, praktycznie nie wymagają żadnej opieki. Poza w Polsce, tutaj ja ich nie okrywam, nie robię praktycznie z nimi nic, jedyne to nawożę je na wiosnę. Jednakże w Polsce, jak już wspomniałem wcześniej, sugeruję okryć je na wiosnę albo ściółką, albo większą, grubszą warstwą gleby i spokojnie, spokojnie sobie tą zimę przetrwają. Na wiosnę odkryć, w kwietniu wyrosną i będziecie się w lipcu i w sierpniu cieszyć właśnie takimi pięknymi kwiatami. Jeśli macie pytania, piszcie śmiało, subskrybujcie, lajkujcie. A ja się już żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.